10. Masowe zatrucie metanolem. Irkuck, Rosja. W grudniu 2016 roku miasto Irkuck w Rosji zostało wstrząśnięte jednym z najtragiczniejszych przypadków masowego zatrucia metanolem. Ponad 70 osób odeszło z tego świata, a dziesiątki innych trafiły do szpitali po spożyciu fałszywego alkoholu, który okazał się niebezpiecznym środkiem zawierającym metanol, a nie etanol. Produktem, który spowodował tragedię, był popularny wśród osób o niskich dochodach płyn kosmetyczny Bojarysznik, sprzedawany legalnie jako tani zamiennik alkoholu. W rzeczywistości zawierał trujący metanol, który w przeciwieństwie do etanolu jest silnie toksyczny i może prowadzić do poważnych uszkodzeń narządów wewnętrznych. Problem wynikał z braku regulacji oraz faktu, że tańsze produkty alkoholowe jak kosmetyki z alkoholem były łatwo dostępne i często konsumowane przez ludzi szukających niedrogiego zamiennika tradycyjnych napojów alkoholowych. W przypadku Irkucka w wyniku niewystarczającej kontroli nad rynkiem do sprzedaży trafiła partia, która zamiast etanolu zawierała metanol, substancję silnie trującą dla człowieka. Masowe zatrucie doprowadziło do powszechnych zmian w rosyjskich przepisach, aby zaostrzyć regulacje dotyczące sprzedaży produktów zawierających alkohol. Rząd podjął również kroki w celu wyeliminowania nielegalnych destylatorni i produkcji fałszywych napojów alkoholowych, które były odpowiedzialne za liczne przypadki zatruć w całym kraju. Podobne zdarzenie miało miejsce w Polsce w 2021 roku, kiedy to w Sosnowcu doszło do serii zatruć po spożyciu denaturatu zawierającego metanol. Kilkanaście osób zostało poszkodowanych po wypiciu skażonego produktu. Denaturat, choć dostępny jako przemysłowy środek, został spożyty jako substytut alkoholu, co doprowadziło do poważnych konsekwencji zdrowotnych. 9. Wycieczka na Sentinel Północny. John Allen Chau. Mężczyzna był młodym amerykańskim misjonarzem, który zyskał międzynarodową sławę, próbując dotrzeć do jednego z najbardziej odizolowanych miejsc na ziemi, wyspy Sentinel Północny. Wyspa ta jest zamieszkana przez plemię Sentinelczyków, którzy od tysięcy lat żyją w odosobnieniu, nie mając kontaktu z resztą świata. Sentinelczycy odrzucają wszelkie próby nawiązania relacji ze współczesną cywilizacją, a ich wyspa jest jednym z ostatnich miejsc na świecie, które pozostało nietknięte przez globalizację. Chau, motywowany głęboką wiarą chrześcijańską, postanowił w 2018 roku spróbować misji ewangelizacyjnej na wyspie, mając nadzieję, że nawróci Sentinelczyków na chrześcijaństwo. W pełni świadomy niebezpieczeństw związanych z wyprawą, Chau kilkukrotnie próbował zbliżyć się do wyspy. Jego próby zostały jednak odrzucone przez agresywne zachowanie plemienia, które w obronie swojej izolacji używało łuków i strzał. Ostatecznie, pomimo ostrzeżeń lokalnych władz i ryzyka, Chau zapłacił rybakom, aby ci przywieźli go w pobliże wyspy. 16 listopada 2018 roku dotarł na Sentinel Północny, ale po wejściu na wyspę został zaatakowany przez mieszkańców. Rybacy, którzy obserwowali wydarzenia z odległości, widzieli, jak Chau zostaje brutalnie zaatakowany, a to, co z niego pozostało, Sentinelczycy ciągnęli po plaży. Wyprawa Johna Allena Chau na Sentinel Północny wywołała ogromne kontrowersje na całym świecie.
Niektórzy krytykowali go za nieroztropność i lekceważenie zarówno przepisów, jak i kultury Sentinelczyków, którzy mają prawo do zachowania swojego odizolowanego stylu życia. Inni podziwiali jego odwagę i determinację w dążeniu do realizacji swoich misjonarskich celów. Sentinel Północny, położony na Oceanie Indyjskim, jest częścią terytorium Indii, jednak tamtejszy rząd w pełni respektuje prawo Sentinelczyków do życia w odizolowaniu i zabrania wszelkich prób kontaktu z nimi. Wyspa ta stała się symbolem jednego z ostatnich miejsc na świecie, gdzie ludzka cywilizacja nie wywarła wpływu na lokalną społeczność. 8. Terence Watanabe stał się jedną z najbardziej znanych postaci w świecie hazardu, głównie z powodu ogromnych strat, jakie ponosił w kasynach w Las Vegas. Jego historia to fascynujący przykład tego, jak wielka fortuna może w krótkim czasie zmienić się w niewyobrażalne długi. Watanabe odziedziczył spory majątek po ojcu, założycielu Oriental Trading Company, firmy specjalizującej się w sprzedaży detalicznej i hurtowej. W tamtym okresie jego aktywa sięgały setek milionów dolarów, co dawało mu możliwość prowadzenia bardzo wygodnego życia. Jednak zamiast cieszyć się czystym zyskiem, Watanabe wybrał inny styl życia, coraz bardziej angażując się w świat hazardu. W 2007 roku podczas swoich licznych wizyt w Las Vegas Watanabe stracił 204 miliony dolarów, głównie w dwóch kasynach Caesars Palace i Rio All Suite Hotel and Casino. Jego gra była na tyle intensywna, że w tamtym czasie odpowiadał za około 5% rocznych przychodów Caesars Entertainment. Co więcej, kasyna świadomie dostarczały mu luksusowych usług i udogodnień, aby zatrzymać go jak najdłużej przy stołach. Oferowano mu luksusowe apartamenty, drogie trunki i inne przywileje, które miały go przyciągnąć do dalszej gry. Watanabe po latach oskarżył kasyna o to, że w pełni świadomie podsycały jego uzależnienie, oferując mu nadmierne ilości trunków i innych rozrywek, które miały na celu odciągnąć go od podejmowania racjonalnych decyzji. Sprawa zakończyła się pozwem sądowym, a jego uzależnienie od hazardu stało się tematem szeroko komentowanym w mediach. Czy ta historia jest wyjątkowa? Zdecydowanie tak, ale w świecie Las Vegas nie brakuje ludzi, którzy w ciągu jednej nocy stracili ogromne majątki. 7. Mężczyzna, który wyrzucił do śmieci 1 700 000 000 złotych, James Howells. W 2013 roku przez przypadek wyrzucił stary dysk twardy, na którym znajdowało się 8000 bitcoinów. W tamtym czasie bitcoin był jeszcze stosunkowo mało popularną walutą, a jego wartość nie osiągała nawet ułamka dzisiejszej. Wartość bitcoinów na jego dysku w 2023 roku wynosiła około 1,7 miliarda polskich złotych. Historia Howella zaczyna się w 2009 roku, kiedy zaczął wydobywać bitcoiny na swoim komputerze. Początkowo traktował to bardziej jako eksperyment niż inwestycję. Z czasem jednak przestał zajmować się kryptowalutami i schował dysk twardy zawierający prywatne klucze do swoich bitcoinów do szuflady. W 2013 roku podczas sprzątania przypadkowo wyrzucił dysk na lokalne wysypisko w Newport. Początkowo nie zdawał sobie sprawy, jak ogromny błąd popełnił. Dopiero gdy bitcoin zaczął gwałtownie zyskiwać na wartości, zrozumiał, że na wyrzuconym dysku znajdowała się fortuna. Od tamtej pory Howells wielokrotnie próbował uzyskać pozwolenie od władz Newport na przeszukanie wysypiska, na którym prawdopodobnie spoczywa jego dysk.
Jak sam przyznał, jest gotów zainwestować miliony w zaawansowane technologie, w tym roboty oraz systemy sztucznej inteligencji, które pomogłyby mu odnaleźć zagubiony skarb. Niestety władze miasta nie udzieliły zgody na takie działania, obawiając się o koszty i ryzyko związane z przeszukiwaniem ogromnego składowiska odpadów. Dysk z bitcoinami prawdopodobnie na zawsze pozostanie na dnie wysypiska. W podobny sposób stracił fortunę mężczyzna z Florydy, Laszo Heinecz. W 2010 roku kupił dwie pizze za 10 tysięcy bitcoinów. Dzisiaj ta ilość bitcoinów byłaby warta 2,2 miliarda złotych. 6. Ekoaktywista ostatniego pokolenia przykleił się do drogi. Akcje aktywistów klimatycznych stają się coraz bardziej radykalne, a jednym z przykładów takiego działania jest incydent z udziałem członka grupy Ostatnie Pokolenie. W ramach protestu mężczyzna przykleił się do asfaltu na ruchliwej drodze, aby zwrócić uwagę na kwestię zmian klimatycznych. Niestety aktywista nie przewidział jednego. Klej, którego użył, okazał się zbyt mocny, co sprawiło, że próba uwolnienia się z nawierzchni była bardziej problematyczna niż początkowo zakładał. Choć takie działania budzą mieszane reakcje, od podziwu po irytację, aktywiści twierdzą, że są one konieczne, aby wywołać społeczną dyskusję na temat zagrożeń, które niesie za sobą brak działań w walce z ociepleniem klimatu. W tym konkretnym przypadku protest miał jednak dodatkowy komiczny aspekt, gdyż silny klej nie pozwolił łatwo uwolnić mężczyzny, co przykuło uwagę internautów i wywołało lawinę komentarzy oraz zdjęć w mediach społecznościowych. Grupa Ostatnie Pokolenie nie działa jednak tylko w Niemczech, ale ma swoje frakcje również w innych krajach, w tym także w Polsce. Organizacja ta utrzymuje, że jej głównym źródłem dochodu są dobrowolne darowizny oraz finansowanie przez crowdfunding. Na początku 2022 roku niemiecka frakcja opublikowała raport przejrzystości, z którego wynika, że w 2021 roku otrzymała w formie darowizn ponad 900 tysięcy euro, z czego wydała około 535 tysięcy na różnego rodzaju działania. Ważnym źródłem finansowania grupy jest także organizacja A22, która jest wspierana przez Climate Emergency Fund, amerykańską organizację związaną ze spadkobiercami fortuny Jeana Paula Getty'ego, dawnego naftowego potentata. 5. Kobieta, która marzyła o zostaniu niewidomą, Jewel Shuping. Urodzona z pełną sprawnością wzrokową, Shuping przez całe swoje życie marzyła o tym, by zostać niewidomą. Zmagała się z rzadkim zaburzeniem psychicznym znanym jako zaburzenie integracyjnej tożsamości ciała, które sprawia, że osoba pragnie być niepełnosprawna lub chce utracić pewną część swojego ciała, mimo że fizycznie jest zdrowa. Jewel od wczesnego dzieciństwa czuła, że nie powinna widzieć. Fascynowała ją idea życia w ciemności, a jej pragnienie stania się niewidomą było tak silne, że próbowała imitować styl życia osoby pozbawionej wzroku, nosząc na przykład ciemne okulary lub poruszając się z białą laską. W końcu w wieku 30 lat zdecydowała się na wyjątkowo drastyczny krok, aby spełnić swoje marzenie. W 2006 roku pod nadzorem psychologa, który podzielał jej niecodzienne przekonania, Jewel postanowiła oślepić się za pomocą środka do czyszczenia rur. Shuping poczuła ogromną ulgę i satysfakcję. Pomimo nieodwracalnych uszkodzeń, które ostatecznie uczyniły ją niewidomą, kobieta utrzymuje, że teraz czuje się szczęśliwsza niż kiedykolwiek wcześniej. Historia kobiety wywołała ogromne kontrowersje. Wiele osób zareagowało szokiem i oburzeniem, zwłaszcza że zaburzenie, którego doświadczyła kobieta, jest wciąż mało znane i niejasne dla większości społeczeństwa. Dla niektórych jej decyzja była niezrozumiała i po prostu zła, a dla innych przypadek Shuping zwrócił uwagę na realność cierpienia osób zmagających się z zaburzeniami tożsamości ciała. 4. Łukasz H. To obywatel Polski mieszkający niegdyś w Wielkiej Brytanii. Łukasz H. wtargnął do domu starszego małżeństwa w Surrey w Anglii, kiedy właścicieli nie było na miejscu. Zamiast zająć się kradzieżą cennych przedmiotów, Łukasz postanowił zadomowić się. Włamywacz spędził czas na robieniu porządków w kuchni, przygotowywaniu sobie posiłków, a nawet wziął kąpiel z bąbelkami. Gdy właściciele wrócili, zastali go śpiącego w ich łóżku. Cała sytuacja była tak nietypowa, że para, która znalazła intruza, początkowo była bardziej zaskoczona niż przerażona. Gdy odkryli, co się stało, natychmiast wezwali policję, która szybko pojawiła się na miejscu i aresztowała Łukasza H. Mężczyzna został później oskarżony o włamanie, ale jego dziwaczne zachowanie przyciągnęło uwagę mediów, które porównywały go do postaci z bajki o Złotowłosej, która znalazła się w domu trzech niedźwiedzi i zdecydowała się tam zadomowić. Łukasz H. przyznał się do winy, a jego działania zostały opisane jako nietypowe, ale potencjalnie związane z problemami osobistymi, w tym uzależnieniami. To wydarzenie stało się jednym z najciekawszych przypadków włamania w Wielkiej Brytanii i na długo zapisało się w pamięci nie tylko lokalnej społeczności, ale także w mediach na całym świecie. 3. Największy przegrany na świecie, Ronald Wayne. Choć może nie być tak rozpoznawalny jak Steve Jobs czy Steve Wozniak, odegrał kluczową rolę w początkach jednej z największych firm technologicznych na świecie, Apple. W 1976 roku razem z Jobsem i Woźniakiem Wayne współtworzył Apple Computer Company. Jako trzeci współzałożyciel miał 10% udziałów w firmie, jednak zaledwie 12 dni po podpisaniu umowy Wayne podjął decyzję, która wpisała się w historię jako jedna z najdroższych pomyłek finansowych w biznesie. Obawiając się ryzyka, jakie niosło za sobą prowadzenie młodej firmy, Wayne postanowił sprzedać swoje udziały za $800. Wówczas nie mógł przewidzieć, że Apple stanie się globalnym gigantem technologicznym. Jego obawy były uzasadnione. Jako jedyny z założycieli miał osobisty majątek, który mógłby zostać zajęty w przypadku niepowodzenia firmy. Dziś te same 10% udziałów, które Wayne sprzedał za $800, jest warte około 330 miliardów dolarów. Ta decyzja uczyniła go symbolem największego przegranego w historii biznesu. Wayne jednak nigdy nie wydawał się żałować swojego wyboru. W późniejszych wywiadach przyznał, że nie żałuje podjętej decyzji, bo z perspektywy czasu pozwoliła mu ona uniknąć stresu i odpowiedzialności, które towarzyszyłyby rozwojowi Apple. Mimo swojej historycznej decyzji Wayne pozostaje postacią, która miała istotny wpływ na początki Apple. Był autorem pierwszego logo firmy oraz twórcą umowy partnerskiej pomiędzy założycielami. 2. Ucieczka do Korei Północnej. Travis King. Ten amerykański żołnierz stał się główną postacią międzynarodowych nagłówków w 2023 roku po tym, jak nieoczekiwanie zbiegł do Korei Północnej. Jego ucieczka wywołała zdziwienie i kontrowersje, szczególnie ze względu na to, że King służył w Armii Stanów Zjednoczonych. 18 lipca 2023, będąc na wycieczce turystycznej w strefie zdemilitaryzowanej pomiędzy Koreą Południową a Koreą Północną, King przekroczył granicę, udając się do jednego z najbardziej zamkniętych i odizolowanych państw na świecie. Jego motywy pozostają niejasne, ale wiadomo jest, że King wcześniej miał problemy dyscyplinarne i był oskarżony o różne przestępstwa w Korei Południowej. Przed ucieczką King został zatrzymany przez południowo-koreańskie władze za naruszenie prawa, ale zamiast wrócić do Stanów Zjednoczonych zdecydował się na dramatyczny krok i uciekł do Korei Północnej. Wydarzenie to wywołało międzynarodowy kryzys dyplomatyczny. Pjongczang początkowo milczał na temat jego losu, co jeszcze bardziej komplikowało sytuację, a władze USA i ich sojusznicy podejmowali działania dyplomatyczne w celu uzyskania informacji o sytuacji uciekiniera. Historia Travisa Kinga przypomina także przypadek Roberta Parka, amerykańskiego misjonarza, który w grudniu 2009 zdecydował się na dramatyczny krok. Przekroczył granicę Korei Północnej z Korei Południowej w akcie protestu przeciwko reżimowi Kim Jong-ila. Park z głębokim przekonaniem religijnym chciał zwrócić uwagę świata na naruszenie praw człowieka w Korei Północnej, a także zainspirować do zmian w kraju. Został schwytany przez północno-koreańskie władze i przez kilka miesięcy przetrzymywany w niewoli. Po zwolnieniu w lutym 2010 Park przyznał, że podczas pobytu w Korei Północnej był torturowany. 1. Złomiarze, którzy przypadkowo napromieniowali miasto Goiânia, Brazylia. W 1987 roku w pewnym brazylijskim mieście doszło do jednej z najpoważniejszych katastrof radiacyjnych w historii, a wszystko to przez przypadek, który z pozoru wydawał się niegroźny. Dwóch złomiarzy znalazło w opuszczonej klinice radioterapeutycznej porzucone urządzenie medyczne. Było to źródło promieniowania w postaci chlorku cezu 137, materiału radioaktywnego używanego do leczenia nowotworów. Nieświadomi zagrożenia mężczyźni rozebrali urządzenie i wyciągnęli z niego promieniotwórczą zawartość, a następnie sprzedali całość na złomowisku. Po rozmontowaniu urządzenia złomiarze natrafili na mały pojemnik zawierający substancję o niebieskim blasku. Byli zafascynowani jej niezwykłym wyglądem, nie zdając sobie sprawy z jej wyjątkowo niebezpiecznych właściwości. Właściciel złomowiska, na którym sprzedali urządzenie, rozdał fragmenty materiału pomiędzy rodzinę, przyjaciół i sąsiadów, traktując go jako ciekawostkę. Chlor cezu 137 jest jednak silnie radioaktywny, a jego rozprzestrzenienie doprowadziło do skażenia dużej części miasta. Ludzie, którzy mieli kontakt z substancją, zaczęli szybko odczuwać objawy choroby popromiennej, takie jak wymioty, oparzenia i osłabienie, choć początkowo nie wiązali tego z promieniowaniem. Gdy w końcu zorientowano się, co było przyczyną problemów zdrowotnych, było już za późno. Skażenie rozprzestrzeniło się na szeroką skalę, a setki osób zostało napromieniowanych. Szacuje się, że na promieniowanie zostało wyeksponowanych być może nawet ponad 100 tysięcy ludzi, a brazylijskie władze podjęły drastyczne środki, aby opanować sytuację, w tym dekontaminowały i oczyszczały całe dzielnice. Katastrofa w Gojanii zwróciła uwagę na brak odpowiednich regulacji i kontroli nad niebezpiecznymi materiałami radioaktywnymi w Brazylii. W wyniku tego tragicznego zdarzenia wprowadzono surowsze przepisy dotyczące postępowania z odpadami radioaktywnymi, aby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości.
Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym kanale nowe odcinki pojawiają się zawsze w niedzielę około godziny 20:40. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego TikToka, Facebooka i Instagrama.